Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam mój skład, którym udało mi się wbić pierwsze 30-0 FUT Champions oraz oczywiście taktykę, o którą bardzo często pytaliście, czy to w komentarzach, czy to w wiadomościach na streamach, które są oczywiście na Twitchu, na którego bardzo serdecznie zapraszam. No i będzie wreszcie okazja na to pytanie odpowiedzieć i Wam to pokazać. A na wstępie chciałem Wam życzyć wesołych świąt, zdrowia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze w tym momencie, fajnych prezentów pod choinką, no i czego sobie wymarzycie. No i życzę Wam oczywiście, żebyście jak najmilej spędzili te święta z rodziną, nie grając w gry. FUT Champions może poczekać, bo można zagrać je od soboty. No i mam nadzieję, że będziecie po prostu fajnie spędzać te święta, bo jednak teraz przy tych realiach, jakie mamy, no to ciężko spotkać się z rodziną tak na co dzień. Dlatego myślę, że jest na to fajna okazja i mam nadzieję, że miło ten czas spędzicie razem. A teraz przechodzimy już do składu. Przechodząc do samej oceny całego składu, no to na bramce mamy Edersona. Nie byłem zbytnio do niego przekonany na początku. Testowałem tutaj wielu bramkarzy, grałem na przykład Pope'em wcześniej. W sumie to było nawet pokazane chyba na pierwszym odcinku, gdzie pokazywałem skład. No i z tego Edersona byłem całkiem zadowolony, lecz bywało, że miał jakieś dziwne odpały, jakieś dziwne rzeczy, w sumie podobnie jak Pope. I to był chyba jakiś jedyny jego minus. Nie był po prostu stabilny, ale czasem naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy udawało mu się wyciągnąć. A więc przechodzimy do linii obrony, no i tutaj znajdziemy Semedo, Walkera, Varana oraz Mendiego. No i co do tych dwóch ostatnich, nie mam najmniejszych zastrzeżeń, oni zostają w tym składzie na pewno na długi jeszcze czas, no chyba że wejdą w lepszych wersjach, to na pewno tutaj w składzie się pojawią. No i co do Walkera i Semedo, w tej lidze weekendowej, gdzie udało mi się wbić 30-0, spisywali się nienagannie, spisywali się świetnie, lecz w innych ligach weekendowych problem jest z Walkerem oraz Semedo taki, że przy na przykład biegu przeciwnika, zastosowaniu fake shota, czyli takiego przyspieszenia w biegu, no to Walker i Semedo zwyczajnie się gubili, przebiegali po piłce nie odbierając jej. No i to był taki chyba jedyny problem, aczkolwiek ogromna zaleta Walkera jest taka, że gdy nawet zgubicie się w obronie, wylecicie gdzieś do przodu, to ten Walker może wam spokojnie wrócić za pędzącym sam na sam napastnikiem. I to jest jego ogromna zaleta. No tego nie ujrzycie u Klostermana chociażby, u Varana właśnie, Van Dijk'a, Gomeza. No Walker po prostu tym na tle innych obrońców się wyróżnia. Także jeśli kogoś takiego wam brakuje, to na pewno polecam. No i cała ta obrona myślę, że jest godna polecenia. Przechodzimy do linii pomocy, a tutaj Zidane 94 oraz Renato Sanches w wersji Inform. I jak wiecie, a może i nie wiecie, To Renato Sanches jest u mnie niewymienny i jestem z niego bardzo zadowolony. On na razie jest nie do zmiany. Myślałem, żeby go zupgrade'ować na RTTF, no ale szkoda jednak zmieniać niewymienną kartę, szczególnie wartą dużo. Dlatego Renato Sanches na razie w tej wersji. A co do Zidana, jest to moim zdaniem najlepszy pomocnik w tej grze. Może konkurować z Gullitem, aczkolwiek grało mi się nim wyśmienicie. Statystyk teraz Wam nie pokażę, aczkolwiek były one bardzo dobre jak na pomocnika. No i tutaj 5 na 5 gwiazdek robi ogromną robotę. No spisuje się wyśmienicie, no ciężko go opisać. Jednak jest to duża kwota, no bo jednak jest to 3 miliony coinsów za tą kartę. Aczkolwiek myślę, że warto. Jest lepszy od Vieira 8-8 chociażby. No a czy od Gullita? No nie wiem, tego się jeszcze pewnie przekonam, bo pewnie Gullita przetestuję w tym roku. Także będzie okazja jeszcze to ocenić. Aczkolwiek na razie Zidane jest najlepszym pomocnikiem, jakiego miałem okazję przetestować. A więc została czwórka: Neymar, Mbappé, Eto'o oraz Cristiano Ronaldo w wersji czerwonej Inform. Tych dwóch ostatnich miałem na napadzie w formacji 4-4-2, a pozostała dwójka grała na skrzydłach, oczywiście w formacji również 4-4-2. No i co do tego ataku, no nie ma praktycznie żadnych zastrzeżeń. Eto'o grało mi się nim bardzo dobrze, brakuje trochę 5 gwiazdek sztuczek, to trzeba przyznać, aczkolwiek sporo nadrabia szybkością, strzelaniem. Grało mi się nim bardzo dobrze, on też nas prowadził po te 30-0, co mogliście zobaczyć na filmie z podsumowania. No oczywiście bardzo dużo robił Ronaldo, u którego statystyki no wyglądają wyśmienicie, bądź co bądź. I jestem z niego mega zadowolony. On na pewno jest nie do zmiany, no chyba że już naprawdę nie będę miał na co wydać pieniędzy, to wtedy może jakąś lepszą wersję, ale na razie Ronaldo tutaj zostaje. No a co do skrzydłowych, tutaj też większych zastrzeżeń chyba nie ma. Wiadomo, Neymar lepiej się spisuje na SPO niż na skrzydle, aczkolwiek tutaj takiej opcji nie mamy. Mbappé, wiadomo, mógłby być na napastniku, no ale szkoda było marnować Eto'o. Mbappé praktycznie od początku w moim klubie, jak widzicie, za 1 400 000 kupiony, no teraz już troszkę mniej kosztuje. No i tak jak widzicie, staty fantastyczne, też gra mi się nim wyśmienicie, nawet na skrzydle. No i tych tutaj panów wszystkich myślę bardzo polecam. No ale jeśli dużo skillujecie, to myślę, że znajdzie się jakiś lepszy wybór zamiast Eto'o. A tak prezentuje się skład, który mam obecnie. No i tak jak widzicie, 6 milionów na koncie. Także szykują się grube transfery na toty. Tam też jak widzieliście 18 paczek już zebrane. Także będzie też spory opening i odbędzie się on na pewno na streamie. A teraz przechodzimy do gwoździa programu, na którego wszyscy czekali, czyli jest to własna taktyka do formacji 4-4-2.
No i tutaj jak widzicie autorsko zrównoważony 5 na 5, zrównoważony 5 na 5, także pomysłowo, <laughs> pomysłowo. No nie ukrywam, no gra się tym po prostu dobrze. Nikt nigdzie nie wybiega, gdzie nie powinien. Jest to taka optymalna, myślę, wersja. Aczkolwiek ciekawiej robi się przy wytycznych. Myślę, że tutaj niektóre wybory dosyć niestandardowe. Tak się prezentował oczywiście skład. No tutaj oczywiście wiadomo, kilku zawodników jest zmienionych, jest Rashford, jest Bruno. W stosunku oczywiście do ligi weekendowej, gdzie wbiłem 30-0. A tutaj wytyczne dla napastników, wbiegaj za plecy obrońców. To jest jedyna wytyczna, jaką im dałem. Na skrzydłach tutaj jest już nieco ciekawiej, bo tutaj wytyczne trzymaj się skrzydeł, wbiegaj za plecy obrońców i w pole karne przy centrach. Gra się tym bardzo dobrze. Nie mam zastrzeżeń co do tych wytycznych. Fajnie, fajnie się pokazują, fajnie wybiegają skrzydłowi, także na razie to zostaje w niezmienionej formie. Pomocnicy i tutaj zależy, kogo macie na tej pomocy. Jeśli macie na przykład zawodnika typu Kante, to możecie dać po prostu zrównoważony, znaczy zostawaj z tyłu i tutaj zrównoważone biegi pod bramkę. Tak bym to zrobił, aczkolwiek jeśli macie zawodnika typu Sanchez, no to tutaj dałbym w pole karne przy centrach i krycie środka bez zostawaj z tyłu. Mi się wydaje, że to jest lepsza wersja. Tak grałem z Zidanem i Sanchezem, gdyż mam tu całkiem ofensywną pomoc i spisywało to się bardzo dobrze. Dlatego ja tak mam, ja mam dwóch w miarę ofensywnych pomocników, dlatego z takich wytycznych korzystam, aczkolwiek tak jak mówię, jeśli macie Vieirę, Kante, kogoś, kogo nie chcecie po prostu w ataku, żeby wam nie wybiegał, no to takie wytyczne możecie zastosować. A na bokach obrony zostawaj z tyłu klasycznie. Jest to ogólnie cała ta taktyka jest lekką inspiracją taktyki Wehrganga, aczkolwiek jest tu kilka zmienionych rzeczy, nie ma chociażby obiegania na bokach obrony. Grało mi się na tym słabo, po prostu często robiły się dziury. Zresztą właśnie w ten weekend, gdzie wbiłem 30-0, to zmieniłem w połowie około, gdyż no prawie przegrałem jeden mecz i to głównie przez tą właśnie <laughs> wytyczną, dlatego postanowiłem, że to zmienię, no i do końca weekendu grało mi się bardzo dobrze, nikt nie wybiegał gdzie nie powinien i było bardzo fajnie, dlatego zostaje to w tej formie, a zachowawczych przechwytów nie mam, dlatego że myślę, że po prostu zawodnicy trochę bardziej boją się zabrać piłkę na zachowawczych przechwytach, dlatego mam te normalne. Po prostu na normalnych są bardziej agresywni, łatwiej jest po prostu odebrać piłkę, wejść, przeciąć jakieś podanie, I jest to o wiele prostsze, dlatego w ten sposób jest to ustawione. Także tak wyglądał cały sekret wbicia 30-0 i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, bo mi to bardzo pomaga, a Was to za dużo nie kosztuje. No i mam oczywiście nadzieję, że jeśli faktycznie zastosujecie tą taktykę, to będzie Wam się bardzo dobrze grało. Ode mnie na dziś to tyle. Życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt i trzymajcie się, do następnego. Na razie.